Od ojca, który chcąc ograniczyć TikToka swoim dzieciom, urwał od internetu kabel w całym mieście, po policję kuszącą zestawami z McDonalda w zamian za przyznanie się do winy. Zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Policja w Algierii aresztowała ostatnio trzech Nigeryjczyków, którzy w nadziei na lepsze życie próbowali dostać się do Dubaju, podając się za arabskie kobiety. Mężczyźni byli ubrani w tradycyjny hijab, dodatkowo wyszpachlowali się tak, że niejedna Karyna patrzyłaby z zazdrością. Numer dziewięć. Pewien francuski tata, chcąc niepostrzeżenie wyłączać internet swoim dzieciom na noc, przy okazji odłączał od internetu całe miasto. Wszystko przez używany przez niego zagłuszacz sygnału, który zresztą blokował nie tylko internet, ale i ogólnie połączenia telefoniczne, za co grozi mu teraz nawet sześć miesięcy oraz trzydzieści tysięcy euro grzywny. Mężczyzna tłumaczył się, że chciał tylko pomóc swoim uzależnionym od internetu nastolatkom w zasypianiu. Numer osiem. Polskie Radio podczas specjalnej niedzielnej audycji dla dzieci zaliczyło przekomiczną wpadkę. Zamiast oryginalnej pieśni nabożnej Kiedy ranne wstają zorze, prowadząca przez pomyłkę puściła jej alkoholową parodię. W efekcie dzieci mogły usłyszeć między innymi, że kiedy ranne wstają zorze, kac dokucza coraz gorzej, że gorzała przez noc podrożała, czy modlitwę, aby w aptekach na receptę dostępny był spirytus. Śmieszności całej sprawie dodatkowo nadaje fakt, że audycja jest audycją religijną, a w jej skład wchodzi między innymi czytanie Ewangelii. Numer siedem. Wpadki Polskiego Radia najwyraźniej pozazdrościli też organizatorzy gali Polsat Boxing Promotions, którzy podczas odgrywania hymnów państwowych pięściarzy Niemcowi nie odegrali hymnu Niemiec, a hymn trzeciej Rzeszy z okresu drugiej wojny światowej. Prowokacja czy zidiocenie? Pytają internauci. Najwyraźniej to drugie, biorąc pod uwagę komentarz jednego z komentatorów, który kręcenie głową pięściarza z powodu tej skandalicznej pomyłki uznał za nie za specjalną reakcję na niemiecki hymn, sugerując, że urodzony w Kazachstanie zawodnik nie szanuje kraju, który reprezentuje. Numer sześć. Policja w Chicago zaoferowała piętnastoletniemu chłopakowi McDonalda w zamian za to, że przyzna się do przestępstwa, którego nie popełnił. Oferta, można powiedzieć, była z tych bardziej nachalnych, biorąc pod uwagę, że chłopaka trzymano na komisariacie przez aż dwie noce. Numer pięć. Władze teksańskiej miejscowości Lakeway zdecydowały się zamknąć przedszkole, ponieważ bawiące się w nim dzieci rozpraszały golfistów na pobliskim polu golfowym, wliczając w to byłego burmistrza miasta. Golfiarzom ponadto nie podobały się porozrzucane po placu zabaw zabawki, które najwyraźniej zakłócały ich poczucie estetyki. Numer trzy. Pewna para z Anglii, która uciekła z restauracji w walentynki, zostawiając za sobą nieopłacony rachunek w wysokości stu osiemdziesięciu funtów, została zmuszona do powrotu i opłacenia rachunku już na następny dzień, po tym jak właściciel restauracji zagroził na Facebooku, że upubliczni ich wizerunek. Hm, jak widać, nic tak nie skłania do uczciwości, jak perspektywa bycia ośmieszonym w internecie. Żadne grzywny, żadna policja, lepiej instalujcie u siebie kamery. Numer dwa. Profesjonalna graczka w Tekkena została zwolniona z drużyny po tym, jak podczas jednego ze streamów wymsknęła jej się niefortunna opinia.
A mianowicie, że mężczyźni, którzy mają mniej niż sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, to nie ludzie. Nie mają praw człowieka i najlepiej gdyby poddali się operacji wydłużania kości. Słowa te tym bardziej poruszyły Japonię, biorąc pod uwagę fakt, że Japończycy to jeden z najniższych narodów na świecie, a średni wzrost japońskiego mężczyzny to niecałe sto siedemdziesiąt jeden centymetrów. Co zabawne, streamerka sama ma zaledwie półtora metra. Numer jeden. Jeszcze a propos szacunku kobiet do mężczyzn, według najnowszego sondażu Ibris Polacy ogólnie nie są za przywróceniem obowiązkowej służby wojskowej, jednak wśród tych, którzy są za wysyłaniem młodych mężczyzn do woja, dziwnym trafem dominują kobiety. Aż czterdziestu dziewięciu procent z nich marzy się, aby faceci byli wysyłani na obowiązkową służbę. Tylko wiecie, co jest zabawne? Pytanie wcale nie precyzowało, kogo miałaby dotyczyć służba wojskowa. A że żyjemy w czasach równości, kobiety w wojsku już nikogo nie dziwią. Gdyby rzeczywiście przywrócono obowiązkową służbę, z dużym prawdopodobieństwem dotyczyłaby ona również kobiet. A zatem kobiety, najpewniej nieświadomie, de facto zagłosowały przeciwko sobie. Okej, i tym obowiązkowym, jak mycie zębów po każdym posiłku akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Zapraszam Was również na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!